No przyznać się, znajdzie się tu jakiś dinozaur, który nigdy w życiu nie widział wokselowego świata Minecrafta, co by nie mówić bardzo charakterystycznego, który mimo upływu dekady trzyma się wiernie swojego pierwowzoru. Nie mam tu jednak zamiaru tworzyć monologu o mechanice gry Mojangu. Przyznaję się bez bicia, absolutnie i bez cienia wątpliwości, że nie należę do fanów tego typu gier. W takim razie po kiego grzyba zajmuję się grą dla dzieci? Tak myślałem w roku 2011. Przepraszam. Słowo klucz to ray tracing i tak, gdyby w Minecrafcie nie istniała scena moderska, powiedziałbym, że jest to wydarzenie epokowe, porównywalne z ewentualnym wprowadzeniem do TV trybu 3D. Obecnie Minecraft w wersji podstawowej jest raczej tytułem, o którego warstwie graficznej nikt nie powiedziałby nic miłego. Choć może to wydawać się kuriozalne, dla wielu to akurat zaleta samej gry. Z faktami nie ma co polemizować. Na grafikę MC składają się archaiczne modele cieniowania, tekstury wyjęte żywcem z początku tysiąclecia, podstawowe techniki oświetlenia, a o efektach atmosferycznych możemy mówić wtedy, kiedy po ekranie naszego monitora zaczynają pływać niebieskie piksele. Nie mylić z subpikselami. No, nie brakuje globalnego oświetlenia, refleksów, ciekawych odbić.
No tak było.
Zanim przejdziemy do dalszej części materiału, to chciałem Wam tylko potwierdzić, że to cacuszko, które leżało obok mnie, spowoduje, że Minecraft stanie się wolny od zacięć obrazowych, a gra w wysokim klatkarzu będzie namacalna jak nigdy dotąd. Specjalna wersja Asus ROG Strix GeForce RTX 2080 Ti. Oczywiście podkręcona fabrycznie. Jeśli mam być z Wami szczery, to bardzo długo myślałem nad powodem wprowadzenia techniki śledzenia promieni do gier, które już przy pierwszym kontakcie z warstwą graficzną odrzucają na dobry kilometr. Najpierw Quake, teraz Minecraft. Nie oszukujmy się, pierwsza generacja kart RTX nawet przy największej sile deep learningu i rozgrzania do czerwoności jednostek RT nie jest w stanie w tuzach AAA zapewnić atrakcyjnej wydajności w połączeniu z kompleksowym ray tracingiem. W ten sposób doszedłem do wniosku, iż w grach wyjałowionych z efektów graficznych najłatwiej jest obrazować technikę śledzenia promieni, a Minecraft w swoim schemacie blokowym jeszcze mocniej może to akcentować. Ta prostota, schematyczność tekstur, a tym bardziej znikomość wierzchołków jest, co by nie mówić, świetnym podłożem do prezentacji wielu efektów w implementacji ray tracingu. Przejdźmy jednak do sedna. W Minecrafcie path tracing, czyli jedna z metod ray tracingu, realizowany jest na podłożu globalnego oświetlenia. Każde źródło światła podlega dynamicznym pośrednim odbiciom.
Obserwujemy to w scenach, gdy do ciemnego pomieszczenia docierają promienie słoneczne i tak na przykład jak tu w zamku, kiedy światło przenika przez kolorowe tafle szkła i trafia na kilka sąsiednich sześciennych bloków. Wpływu globalnego oświetlenia nie można pominąć w scenach nocnych, gdy na specjalnie przygotowane przez twórców map tekstury wysokiej rozdzielczości trafia światło kierunkowe, następnie rozpraszane w innych kierunkach. Z punktu widzenia zapalonego gracza biedą Minecrafta największe wrażenie zrobią dotąd nieobserwowane w grze refleksy świetlne. Spójrzcie na powierzchnię wody. Tak, jeszcze raz, jeszcze i teraz. Jeśli mam być szczery do bólu, to nawet największa wada wzroku nie przeszkodzi w zrozumieniu, co tu się właśnie odstanęło. Refleksy w grach nie są jednak niczym nowym. W modelu statycznym i symulowanym zdają swój egzamin, a w ujęciu ray tracingowym nie zawsze wychodzą z korzyścią dla jej twórców. Podchodzę też z odpowiednią rezerwą do techniki cieniowania. Z zasady cienie w ray tracingu podlegają zmiękczeniu i naturalnemu rozproszeniu, co już zdążyliśmy zaobserwować w Shadow of the Tomb Raider. W Minecrafcie cienie zmieniają swój kształt w zależności od położenia kamery. Każdy nowy blok zmieniający ścieżkę promienia świetlnego wpływa w oczywisty sposób na tworzenie nowych cieni. Pora dnia zmienia cienie nie do poznania. Jest jednak coś, co mnie specjalnie urzekło. Kolory światła i cienie to nie nazwa nowej bajki dla dzieci, a jednej z 6 map przygotowanych z myślą o pokazie RTX. O dziwo była ostatnio na mojej liście, a stała się z miejsca ulubioną, a to za sprawą boskich promieni. Swoją drogą ubóstwiam te nieoczywiste określenie oświetlenia wolumetrycznego. Sposób ich przedstawienia za pomocą ray tracingu jest powalający. God Raye możemy nie tylko obserwować w symulacjach promieni trafiających do pomieszczenia przez tafle szkła. Świat podwodny jest również idealnym miejscem do prezentowania ich zalet. Poproszę teraz o podniosłą muzykę. Wróćmy jeszcze na chwilę do mojej ulubionej mapy. To na niej, jak na żadnej innej, podkreślono efekt oświetlenia emisyjnego pikseli. W ten sposób każdy element emitujący światło o unikatowym kolorze zmieni kształt otoczenia. To jest akurat stwierdzenie wyjęte żywcem ze strony Nvidii, za co was bardzo przepraszam, a ja sam posłużyłbym się określeniem może kolokwialnym mieszania barw, zmiany stopnia ich natężenia, sposobnością do wpływania na całą scenę. Oświetlenie emisyjne nadaje grze innego charakteru. W scenach nocnych tworzy niespotykany dotąd nastrój.
Pytanie tylko, ile to będzie nas kosztowało? Oprócz wydatku 120 zł na wersję Microsoftową Minecrafta, trzeba wysupłać przynajmniej 12 razy tyle lub jak kto woli 60 razy tyle. Wydajność tego pięknego RTX 2080 Ti od Asusa sprawdziłem na trzech różnych rozdzielczościach, począwszy od Full HD, a kończąc na 2160p. Wniosek jest taki, że bez DLSS lepiej nie podchodzić do ray tracingowego świata Minecrafta. Na całe szczęście ten został zaimplementowany w grze w wersji 2.0, która nie tylko przynosi zauważalny wzrost osiągów, ale także nie wpływa negatywnie na szczegółowość detali i to się ceni. Jeśli chodzi zaś o zasięg generowania chunków, to polecam ustawienie 12 jako rozwiązania gwarantującego rozsądną płynność gry przy nieco lepszym zobrazowaniu świata Minecrafta. Jaka jest różnica między pakietem shaderów dla wersji Java gry Minecraft a ray tracingiem w wersji Windowsa 10? Pytanie postawione Nvidia nie było bezcelowe. Od kilkunastu miesięcy niezależni moderzy opracowują zestawy shaderów wykorzystujące technikę path tracingu. Efekt, który możecie zobaczyć na ekranie, wydaje się być bliźniaczo podobny do tego skupionego wokół RTX. Zieloni w swojej wypowiedzi zaznaczają, że oczywiście shadery poprawiają grafikę, wykorzystując aproksymowane, symulowane i wstępnie renderowane efekty implementowane za pomocą ulepszonych rendererów, ale nadal są one ograniczone przez zakres możliwych modyfikacji gry Minecraft oraz brak dostępu do jej kodu źródłowego i plików core. Zaś w następnym akapicie podkreślono siłę rdzeni RT i tym samym generowanie przez wersję Windowsową wyższej liczby klatek. Wypowiedź jednak nie jest jednoznaczna, dlatego dalej czytamy, iż pewne efekty zastosowane przez moderów mogą działać jedynie w przestrzeni ekranu, zaś ray tracing w formule NVIDIA, niezależnie od tego, czy jest nad, pod czy za punktem widzenia gracza, umożliwia realistyczne reakcje i interakcje oraz fizyczne, poprawne oświetlenie, cieniowanie i efekty. Wreszcie, po tej krętej, wyboistej i długiej drodze dochodzimy do porównania dwóch implementacji shaderów RTX, a także SEUS PTGI E12 jako implementacji niezależnej stosowanej na Javie Minecrafta.
Słowo klucz to porównywalne. Rzeczywiście te dwie techniki na pierwszy rzut oka są porównywalne, ale jak zwykle w takich przypadkach diabeł tkwi w szczegółach. Jeśli będziemy mocniej zagłębiać się w szczegóły, to zauważymy, jak bardzo obie te techniki od siebie się różnią. Tym niemniej oceniam, że PTGI i tak wznosi jakość tej wersji podstawowej na niespotykany dotąd poziom. I to jest bardzo ważne. Natomiast odnośnie szczegółów. Trzy rzeczy, które udało mi się wychwycić, mimo że korzystałem z dwóch różnych map, co nie jest oczywiście bez znaczenia. Kwestia cieni. Cienie w wersji PTGI są twarde, nie ulegają zmiękczeniu, nie zmieniają swojego kształtu w momencie, kiedy następuje zmiana położenia naszej postaci. W związku z tym nie możemy mówić o pełnym wykorzystaniu path tracingu i cieniowania. Być może ulegnie to zmianie w kolejnych wersjach, ponieważ cały czas PTGI jest rozwijane. W E13, z tego co wiem, mają zmienić się na przykład cienie rzucone przez chmury. W związku z tym, jak widać, cały czas ulega to pewnej ewolucji, pewnemu stopniu rozwoju. Kolejna rzecz. Brak wykazywania emisyjności światła. Kiedy nasze źródło światła rzuca cień na obiekt przezroczysty, następnie cień rzucony przez ten obiekt trafia na podłoże, no to kolory się w żaden sposób nie łączą. One zachowują swój jednolity kształt, który na pewno jest wcześniej wstępnie obliczany, a następnie renderowany w takiej formule, jak widzicie na ekranach swoich monitorów. Sprawdzałem to na dwóch rozdzielczościach i niestety na obu rozdzielczościach występuje ten sam błąd, problem. Po prostu brakuje emisyjności światła, co moim zdaniem jest nie lada gratką wersji RTX-owej. Trzecia ze spraw, glitche graficzne. Niestety wersja PTGI jest usłana wszelakimi błędami w renderowaniu odbić. Rzeczywiście na pierwszy rzut oka wszystko wygląda pięknie. Refleksy świetlne, cienie, odbicia w porównaniu z wersją gołą Minecraftową. Natomiast jeśli mówię, zagłębiamy się w te wszystkie szczegóły, to widzimy, że te odbicia zostały wstępnie gdzieś zasymulowane, następnie nałożone na wersję, wyrenderowane, no i powstają, no takie mówię, zniekształcenia, które gracz RTX-owy jest bardzo szybko w stanie wyłapać. Także glitche, cieniowanie i brak emisyjności światła. Ale tak jak mówię, w porównaniu z gołą wersją Minecraftową jest to coś, co wznosi samego Minecrafta na niespotykany dotąd poziom graficzny. Ale w moim mniemaniu to RTX pokonuje PTGI, dlatego że przedstawia ten obraz jak najbliższy realnym odczuciom, tym rzeczywistym po prostu, bo to właśnie leży w założeniach ray tracingu.
Ewolucja czy rewolucja? Myślę, że jest to po prostu kolejny krok w kierunku lepszego zrozumienia techniki ray tracingu w grach komputerowych. Nie pozostaje mi nic innego jak czekanie na pełną wersję gry z RTX, a sama beta dostarczyła mi sporo zabawy, mimo że nie jestem graczem Minecrafta. Mówił Lipton, trzymajcie się.